To opowiadanie o niedzielnych wydarzeniach zaczniemy od tego wielkiego szlagieru, czyli spotkania Manchesteru United z Manchesterem City. O ile sobie dobrze przypominam, to Manchester City wygrał cztery spośród ostatnich derbów. Był to bardzo prestiżowy mecz dla drużyny Louiego van Gaala. Chwiejna, bardzo chwiejna pozycja Manuela Pellegriniego w Manchester City. Nie może być pewny swojej posady. Włodarze na Etihad na pewno zastanawiają się już nad zastępstwem. Pojawiła się kandydatura Jurgena Kloppa, który dokończy sezon z Borussią i będzie wolnym trenerem na rynku. Jurgen Klopp, wybitny specjalista i motywator tej sytuacji, mógłby się odnaleźć i poukładać nieco ten potrzaskany zespół. City bardzo mocno zdystansowało się ostatnio i od Chelsea, i teraz również od Arsenalu. Ale mimo wszystko mecz dla Manchester City rozpoczął się wybornie. Po parunastu minutach mieliśmy prowadzenie drużyny Manuela Pellegriniego. Wcześniej jeszcze swoją szansę miał Jesus Navas. Pogubił się zamiast podać do Aguero. Sam egoistycznie próbował akcję wykończyć. Może też to wiązało się z tym, że po prostu był już za bardzo skupiony na oddawaniu strzału i dlatego też nie podał Argentyńczykowi. Sama bramka Manchester City bardzo ładna, świetne rozegranie, naprawdę dobrze odnalazł się w polu karnym David Silva po podaniu Jamesa Milnera. Czasami odnoszę wrażenie, że Anglik gdzieś tam ma skryte w głowie trzecie oko, bo naprawdę dostrzegł lukę fenomenalnie. Odnalazł Dawida Silva, któremu nie pozostało już nic, jak tylko zaczekać na to, aż Aguero znajdzie się w dogodnej pozycji, aby podać mu piłkę. Bardzo przemyślana akcja Manchester City zaowocowała pierwszą bramką. Jest jeden do zera na Old Trafford. Manchester City musi ten wynik utrzymać, United muszą się obudzić. Tak też się dzieje. Pobudka United następuje wraz z dość chaotycznym zdarzeniem w polu karnym. Ashley Young dochodzi do strzału, piłka podbijała się tam parę razy. W końcu Young odnalazł się w tym wszystkim, kierował piłkę do bramki. Jest jeden do jednego. Ashley Young potwierdza tą bramką swoją dobrą dyspozycję w ostatnich tygodniach. Niewiele później mieliśmy dalekie wbicie Dawida De Gei. Daley Blind dobrze tam współgrał z Ashleyem Youngiem, ten wrzucił piłkę i zanotował asystę. Marwan Fellaini główkuje, jest dwa do jednego dla Manchester United. Mógł tam się troszeczkę inaczej zachować Joe Hart, piłka przyślizgnęła mu się pod rękawicą, ale nie powinniśmy jednak winić Anglika za tą bramkę. Tu cały blok defensywny trzeba obarczyć odpowiedzialnością. Manchester City musiał naprawdę się mocno teraz napracować, żeby zdobyć bramkę wyrównującą. Jeszcze w pierwszej połowie mieliśmy ciekawą sytuację, bo Vincent Kompany mógł wylecieć z boiska. Bardzo ostre wejście i Kompany miał szczęście, że nie otrzymał w tej sytuacji czerwonej kartki. Skończyło się na napomnieniu dla Belga. Później już w drugiej połowie mieliśmy totalny chaos w szesnastce Manchesteru City. Vincenta Kompany'ego nie było już na boisku. Obok Martina Demichelisa zameldował się Eliaquim Mangala. Bardzo śmiesznie wyglądała ta odbijanka w polu karnym City. Było bardzo chaotycznie, mogło się to skończyć bramką dla Manchester United, ale niedługo później było już trzy jeden. Wayne Rooney, który w tym spotkaniu zanotował nieco ponad trzydzieści dotknięć piłki, popisał się bardzo dobrą asystą, poszukał Juana Maty, tam już troszeczkę zrezygnowana obrona Manchester City powinna troszeczkę inaczej się zachować w tej sytuacji. Do piłki dobiega Mata i znajduje lukę pomiędzy nogami Joe Harta. Manchester City w tej chwili jest na deskach. Całą drużynę The Citizens dobił dodatkowy obrońca Manchester United Chris Smalling. Bardzo dobry dorobek strzelecki Anglika, który notuje swoją kolejną bramkę w tym sezonie. Tym razem wykorzystał środkowanie Ashleya Younga, który notuje już drugą asystę. W końcówce meczu nieco na pocieszenie, na otarcie łez. Bramka Sergio Aguero. Zdekoncentrowany był David De Gea. cztery do dwóch.
Nastroje na Old Trafford bardzo dobre. Ashley Young jest na najlepszej drodze do tego, żeby nową umowę podpisać. Nawet pojawiają się takie opinie w prasie, że być może zgodzi się na obniżenie zarobków. Obecnie jest to chyba ponad sto dwadzieścia tysięcy funtów tygodniowo. Kompany, jak się okazało, wyszedł z tego spotkania z kontuzją uda, uraz mięśniowy, który wykluczy na chwilę kapitana Manchester City. Duże brawa kierują eksperci w Anglii pod adresem Louiego van Gaala. Głowa Manuela Pellegriniego trzyma się już naprawdę na lichym kręgosłupie. Zobaczymy, jak się to wszystko rozwinie. W przypadku Manchester City jest to o tyle ciekawa sytuacja, że głód trofeów jest tam dość duży, także myślę, że po tym sezonie właśnie to będzie podstawą do tego, żeby zwolnić Manuela Pellegriniego. Nic w tym sezonie The Citizens już nie osiągną z tym menadżerem. Szykuje się także wielka wyprzedaż na Etihad Stadium. Yaya Toure, Samir Nasri, te nazwiska wymienia się spośród zawodników, którzy prawdopodobnie opuszczą Etihad w lecie. Na Old Trafford derby Manchesteru wygrywa drużyna Czerwonych Diabłów i ucisza The Noisy Neighbors. Udany rewanż za poprzednie niepowodzenia drużyny Czerwonych Diabłów. Dużo działo się także na Loftus Road, gdzie Queen's Park Rangers podejmowało w derbach Londynu Chelsea. Arcyważny mecz dla drużyny Chrisa Ramseya, spotkanie z liderem, idealna szansa do tego, żeby pozytywnie zmotywować i nastawić drużynę do tego heroicznego boju o utrzymanie. Skrzywdzone po raz kolejny Queen's Park Rangers. Chelsea wywozi z tego spotkania pełną pulę po uderzeniu Cesca Fabregasa w końcówce meczu. Po raz kolejny taki backstab w plecy fanów Queen's Park Rangers. Drużyna Chrisa Ramseya prezentowała się bardzo dobrze. Dużo postrachu siał Matt Phillips, który kreuje się na coraz większą gwiazdę w drużynie Queen's Park i nie zdziwiłbym się, jakby tego zawodnika wyłapał jakiś dobry angielski klub w lecie. W tym meczu po raz kolejny był krok od zdobycia bramki, mógł też zanotować asystę. No ogólnie bardzo dużo dla Queen's Park Rangers robi Matt Phillips. W meczu nie obyło się bez sprzeczek, swoje do powiedzenia mieli sobie John Terry i Charlie Austin. Dwa razy tak e, dość intensywnie się starli. Ciekawe, co będzie, jak Charlie Austin w końcu zostanie powołany przez, przez Roya Hodgsona na zgrupowanie reprezentacji Anglii i wtedy będą mogli sobie chyba wszystko panowie obaj wyjaśnić. John Austin, który zresztą prezentował się w tym spotkaniu dobrze, po raz kolejny pokazał i udowodnił, że to jest zawodnik gotowy do gry na najwyższym poziomie. W miarę równy mecz, ale widać chyba, że bardziej na zwycięstwie zależało drużynie Queen's Park Rangers. Nie mógłby mieć dużo pretensji do losu Jose Mourinho, gdyby drużynie Queen's Park udało się trzy punkty z tego meczu wynieść, bo naprawdę solidnie prezentowała się ekipa Beniaminka Premier League. To mógł być bardzo pozytywny zastrzyk energii. Zamiast tego zamaskowany jeździec Cesc Fabregas ze złamanym nosem musiał w tym meczu wystąpić ze specjalną maską, która przyleciała do, do niego bodajże z Włoch. Śmieszne, śmieszne, zwłaszcza że nie chce mi się wierzyć, że w Anglii nie mogli takiej maski zrobić. Jakaś fantastyczna firma musiała chyba coś dodać do tej maski, że Fabregasowi udało się strzelić bramkę w tych okolicznościach pod koniec meczu. Mały zgrzyt był też związany z tą bramką po takiej dość okazałej celebracji Cesca Fabregasa naprzeciwko trybuny, e, gdzie siedzieli kibice Queen's Park Rangers. Tam parę e, obiektów poszło w ruch, zapalniczki, monety, banany. Iwanowicz tam bardzo wszystkim chciał pokazać, że oberwał. Kamery telewizyjne oczywiście to wyłapały, nie obyło się bez komentarzy w studiu, zarówno Sky Sports, jak i B B C. Ostatecznie jednak załamany Chris Ramsey, nie dziwię się, naprawdę Można, można się czuć niewdzięcznie po takim spotkaniu. Queen's Park Rangers Chelsea zero do jednego. Chelsea kontynuuje swój marsz do Mistrzostwa Anglii. Prawdopodobnie w tym roku ten plan uda się drużynie Jose Mourinho zrealizować. Nie są już absorbowani Ligą Mistrzów, także mają czysty teren do popisu. A Queen's Park pozostaje życzyć więcej szczęścia w następnych meczach. Wracając jeszcze do spotkań sobotnich, musimy omówić wydarzenie na Upton Park. West Ham podejmował Stoke City. Bardzo dziwaczny mecz na Upton Park. West Ham, który przez większość tego meczu, wygrywając jeden do zera, dopuścił się straty bramki w ostatnich minutach. Mecz kończy się podziałem punktów jeden do jednego, ale co się działo? Niesamowite. Sam mecz to takie spotkanie drużyn środka tabeli. West Ham zaczął to spotkanie z wysokiego C. Sam Allardyce wyraźnie nakreślił ofensywną taktykę drużynie Młotów. W pierwszej połowie dało już to efekt. Przepiękna bramka Aaron Cresswell, naprawdę świetne uderzenie Anglika. Bardzo ładnie zawinął piłkę nad murem. Asmir Begovic zrobił krok w prawo do swojego prawego słupka. Poskutkowało to bramką dla Młotów, ale piękne uderzenie Aarona Cresswella, naprawdę jedna z bramek kolejki i można tylko podziwiać, naprawdę, patrzcie się, no bramka fantastyczna. Ciekawostka, jest to pierwszy gol West Hamu od maja dwa tysiące czternastego, zdobyty bezpośrednio z rzutu wolnego. Stoke od tego momentu stara się dojść do głosu, stara się wyrównać swoje okazje. Victor Moses zmarnował. A propos tego dziwacznego meczu, dziwne sytuacje miał Marko Arnautowicz. Strzelił w tym meczu łącznie trzy bramki, licząc tą końcową bramkę już uznaną. Tak więc w meczu, który się zakończył wynikiem jeden do jednego, Austriak strzelając trzy bramki notuje pod koniec tylko jedną. Dwie bramki zdobyte ze spalonego, także nikt nie może się dziwić eksplozji radości Austriaka pod koniec meczu po zdobytej bramce w doliczonym czasie gry. Pierwsza sytuacja w miarę jasna, Arnautowicz jest na spalonym, strzela obok próbującego podjąć jakąś tam interwencję jeszcze Adriana, trafia do siatki, jednakże sędzia odgwizduje spalonego. Druga sytuacja, tu już można się bardziej spierać, na grafice widać, że Marko Arnautowicz znajdował się w miarę linii z piłką. Kolejnym argumentem przemawiającym za tym, że Stoke City powinno coś z tego meczu wynieść, było strzał w słupek Mame Birama Dioufa, dobra główka, naprawdę z porządną siłą. No i wreszcie, wielkie brawa dla Stoke, naprawdę zasłużyli na zdobycie bramki. Tym razem Arnautowicz strzela bardzo ładną bramkę, Adrian bez szans, jeden do jednego, kibice Stoke szaleją, sam Marko Arnautowicz też szaleje. Stoke mogło zgarnąć pełną pulę, zgarnia jednak cenny punkt. West Ham, Stoke na tym samym pułapie znajdują się obecnie w Premier League, obydwa zespoły z takim samym dorobkiem punktowym. Spotkanie na Liberty Stadium w Walii, gdzie Swansea podejmowała Everton. Spotkanie dwóch menadżerów, którzy kiedyś grali w, w tej samej drużynie, w drużynie Łabędzi. Roberto Martinez ponad sto spotkań, Gary Monk prawie cała kariera związana z zespołem Łabędzi. Co prawda Hiszpana uznawano zawsze za tego bardziej utalentowanego, ale w tym meczu nie przełożyło się to na zwycięstwo Evertonu.
Równy mecz i myślę, że równy wynik jest jak najbardziej sprawiedliwy. Po tym spotkaniu jeden do jednego drużyna Łabędzi wyrównuje swój rekord punktowy zdobyty pod wodzą Brendana Rodgersa czterdzieści siedem punktów właśnie za kadencji, właśnie za kadencji Irlandczyka. czterdzieści siedem punktów również i teraz za kadencji Gary'ego Monka. Wyrównany rekord. Mimo tego, że okupiony nieco negatywnym wydarzeniem, mianowicie Bafetimbi Gomis doznał kontuzji mięśniowej, także prawdopodobnie chwilę będzie pauzował. <laughs> Jednakże kibice na Liberty chyba z wielkiej różnicy nie zauważyli po zejściu Gomisa. Za Gomisa wchodzi Marvin Emnes. No panowie mają podobne fryzury, także z wyższych partii trybun na Liberty Stadium kibice chyba nie widzieli za bardzo różnicy. Swoją drugą bramkę w trzecim meczu dla drużyny Evertonu zdobywa Aaron Lennon, zawodnik, który w piętnastu meczach ostatnich na White Hart Lane w barwach Tottenhamu nie potrafił znaleźć drogi do bramki. W trzech pierwszych spotkaniach w drużynie The Toffees strzela dwa razy. Świetną, przepiękną bramkę strzelił Jonjo Shelvey, jednakże przez Michaela Olivera bramka została nieuznana. Wcześniej nastąpił faul. Wayne Routledge tam prawdopodobnie faulował. Co nie udało się Shelveyowi po tym uderzeniu, udało się nieco później. Rzut karny po takiej dziwnej sytuacji, gdzie Coleman dotyka piłkę ręką, wykorzystuje skrzętnie Anglik Jonjo Shelvey. Podział punktów na Liberty, chyba obaj menadżerzy mogą być zadowoleni, chociaż nieco kwasu spowodowała ta sytuacja z rzutem karnym, ale ostatecznie wynik cieszy i jednych, i drugich. Everton oddala się coraz bardziej od strefy spadkowej i myślę, że już jest powoli bezpieczny. Swansea wyrównuje swój rekord i w sześciu pozostałych spotkaniach ma naprawdę dobrą okazję do tego, żeby ten rekord ostatecznie pobić. A ostatnie spotkanie kolejki to spotkanie Liverpoolu z Newcastle na Anfield Road. Po raz kolejny bohaterem był Raheem Sterling, afera z shiszą, parę zdjęć wrzuconych na internecie. Tym razem przyszło drużynie Brendana Rodgersa zmierzyć się z ekipą Srok, ekipą Johna Carvera, która prezentuje się ostatnio bardzo mizernie. Mecz zdobiły bramki Raheema Sterlinga i Joe'a Allena. Raheem Sterling jeszcze oprócz swojej bramki miał w tym meczu niewykorzystaną sytuację, w których zachował się jak Fernando Torres za swoich czasów w Chelsea. Śmieszne pudło Anglika. Na szczęście dla Liverpoolu mecz i tak skończył się wynikiem dwa do zera. Liverpool zgarnia w tym meczu trzy punkty. Newcastle pikuje znowu w dół. Zniechęceni są już chyba zawodnicy Newcastle tym sezonem. Gabriel Obertan wrócił do składu, coś tam próbował poszumieć parę razy, ale ostatecznie jednak nic dla drużyny Srok nie mógł chyba w tym meczu zrobić. Czerwoną kartkę otrzymał jeszcze w tym meczu Moussa Sissoko. Sroki bezradne. Sroki, które oczywiście powinny mieć karnego i może troszeczkę inaczej zmieniłby się wtedy obraz tego meczu. E, bramka Joe Allena nie byłaby bramką, e, która skończyłaby już cały mecz. A Jose Perez był faulowany w polu karnym przez e, czołowego nieudacznika w szykach obronnych Liverpoolu, czyli Dejana Lovrena. Naprawdę sporo kontrowersji po tej sytuacji się urodziło i ja osobiście się nie dziwię. Dla mnie to jest ewidentny karny. A tak to Liverpool podtrzymuje swoje nadzieje o walce o top cztery w tym sezonie. Newcastle musi zmagać się z wizją tego, że prawdopodobnie pod koniec sezonu z taką postawą i z taką grą, jak w ostatnich meczach drużyna Johna Carvera prezentowała, Będzie trzeba się mocno spiąć, żeby się w tej lidze utrzymać. Naprawdę drużyna Saint James's Park jest nacenzurowanym w ostatnim czasie. Liverpool Newcastle dwa do zera. I tak kończy się trzydziesta druga kolejka Premier League. Przed nami naprawdę ekscytująca trzydziesta trzecia kolejka, której jedno spotkanie, jak już zaznaczałem w tabeli, zostało rozegrane. Aston Villa trzy do trzech zremisowała na własnym obiekcie na Villa Park z Queen's Park Rangers. To spotkanie oczywiście będzie omówione w review trzydziestej trzeciej kolejki, tak jak zapowiadałem. Dzięki wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w review trzydziestej trzeciej kolejki. Cześć!